Hejka kochani rodzice i wszyscy pozostali, witam Was serdecznie w najnowszym filmiku. Jak widzicie, jesteśmy już w Polsce, z czego bardzo się cieszymy i też się nie cieszymy. <laughs> Cieszymy się dlatego, że to jest nasz dom. Wiktoria się ucieszyła na widok swojego pokoju, na widok Oreo, bo była bardzo stęskniona i też na widok Marka, bo już też nie widziała się z nim dwa tygodnie, bo jak wiecie z kanału TheKretka jeden Marek wrócił troszeczkę wcześniej, dwa tygodnie wcześniej przed nami. I Wiktoria już była bardzo też stęskniona za tatą. Nie cieszymy się dlatego, że Wiktorii bardzo brakuje babci, która tym razem nie mogła do nas przylecieć, ale niedługo się jakby z dziadkiem wymieni, który jest teraz już z nami i jest też i mój dziadek, czyli pradziadek Wiktorii. Strasznie to wszystko zagmatwane, ale mam nadzieję, że razem ze mną nadążacie nad tym wszystkim. E, więc też jest nam tutaj miło i wesoło, e, mamy towarzystwo i Wiktoria jakby mm, dalej e, czuje się tak troszeczkę jakby była w Polsce, no bo ma e, takie polskie towarzystwo, e, które sobie e, zabrałyśmy ze sobą. No dobrze kochani, dzisiaj przychodzę do, do Was z filmikiem, w którym chciałabym Wam opowiedzieć i odpowiedzieć na parę Waszych pytań, które mi ostatnio zadawaliście, właśnie jak byłyśmy z Wiktorią i z Markiem w Polsce. I bardzo dużo pytań było na temat tego, jak Wiktoria dogaduje się z dziadkami, jak Wiktoria ogólnie się czuje w Polsce, czy jej się podoba, czy jej się nie podoba i, i jak to wszystko się przedstawia, czy Wiktoria mówi troszkę więcej po polsku, jaki język polski, czy, czy właśnie się dogaduje z rówieśnikami. Więc dzisiaj na ten temat wszystko jakby postaram się Wam odpowiedzieć i przedstawić. Nagrywałyśmy razem z moją mamą, w sumie to większość materiału nagrała moja mama, za co jej bardzo dziękuję. I tutaj właśnie mamuśka udokumentowała wycieczki Wiktorii po Polsce. Najwięcej tych wycieczek oczywiście było po Warszawie, bo jednak w Warszawie by, byłyśmy dłużej i moja cała rodzinka właśnie z Polski starała się jak najwięcej Wiktorię zabierać w różne ciekawe miejsca. Tutaj szczególne podziękowania dla właśnie moich rodziców, dla mojego brata i dla moich dziadków, którzy właśnie chcieli Wiktorię zabierać w różne ciekawe miejsca, pokazywać jej i budować takie ładne wspomnienia z Polski.
E, oczywiście, kiedy byliśmy w Koszalinie, Wiktoria cały czas była ze swoimi dziadkami. My bardzo często tak jakby usuwaliśmy się w cień i gdzieś żeśmy sobie razem tylko z Markiem wychodzili, żeby dziadkowie mogli spędzić ten czas tylko i wyłącznie z Wiktorią i tam też dziadkowie e, świetnie mm, zorganizowali Wiktorii cały czas. E, Były i konie, były i nauki strzelania z łuku, były i spacery po lesie. No naprawdę tych atrakcji było sporo i też bardzo Wiktoria to miło wspomina i bardzo tęskni już za dziadkami. No i powiem Wam, że tutaj właśnie najwięcej i takie najczęściej zadawane przez Was pytanie to było, jak Wiktoria dogadała się z dziadkami. I powiem Wam, że ku mojemu też zaskoczeniu, bo też byłam tym jednak faktem zaskoczona, Wiktoria dogadywała się świetnie. <laughs> A już Wam opowiem, jak to się wszystko zaczęło i jak to wyglądało, bo na pewno jesteście bardzo tego ciekawi. Ale muszę na samym początku jeszcze wspomnieć, że ci, którzy na przykład oglądają ten filmik po raz pierwszy albo w ogóle przyszli na ten kanał po raz pierwszy, to muszę wspomnieć, że Wiktoria ma cztery i pół roku, mieszka na stałe i urodziła się w Ameryce, więc chodzi tutaj do szkoły amerykańskiej, ma większą styczność z językiem angielskim niż z językiem polskim. My oczywiście w domu rozmawiamy w języku polskim. Ja to już w ogóle z Wiktorią na co dzień rozmawiamy po polsku. Marek starał się do Wiktorii mówić po angielsku. Jeżeli nie znacie całej jakby historii, dlaczego tak było, to odsyłam Was do filmiku, który znajdziecie na dole. Właśnie dlaczego Wiktoria nie mówi po polsku, ale <laughs> teraz Was miło zaskoczę, bo to się wszystko bardzo, ale to bardzo zmieniło. Więc zacznę może też od tego, że Wiktoria większość czasu spędza właśnie w szkole amerykańskiej z rówieśnikami amerykańskimi. My mamy większość znajomych też Amerykanów, więc tego kontaktu z językiem polskim ma naprawdę bardzo mało. I wydawało mi się, że to, co ja do niej mówię po polsku, to tak wiecie, jednym uchem jej wpada, drugim wypada, chociaż moja właśnie moja mama e, mówiła mi, że to jest całkowicie inaczej, że ona sobie jakby ten język cały czas koduje. I rzeczywiście e, tak było. I kiedy przyjechałyśmy do Polski i Wiktoria usłyszała, że wszyscy mówią w języku polskim, tylko naprawdę mała grupka ludzi mówi do niej po angielsku, bo chcieli po prostu e, jej ułatwić, e, no to ona stwierdziła, że ona też chce mówić w języku polskim. I ku mojemu zdziwieniu i takiemu zadowoleniu Wiktoria zaczęła bardzo dużo mówić w języku polskim.
Ciekawa jestem bardzo, jak jej w ogóle dzisiaj poszło w szkole, bo poszła dzisiaj pierwszy dzień do szkoły po takiej długiej przerwie i ciekawa jestem, czy właśnie ten język nie będzie jej teraz <laughs> przeszkadzał jakby w nauce, ale też zauważyliśmy z Markiem, że jednak jak tu przyjechaliśmy, no to już Wiktoria przestawiła się na język angielski, ale z dziadkami, którzy są teraz u mnie, rozmawia w języku polskim. E, oczywiście ten język jeszcze jest, wiecie, no taki troszeczkę kulejący, z tego względu, że e, ten zasób słów, który Wiktoria ma w języku polskim, e, to wszystko to wykorzystuje. E, ale no wiadomo jest, że jeszcze jej troszeczkę tych słówek brakuje e, i ona za, zaczyna tak jakby teraz dokładać gdzieniegdzie język angielski, więc teraz ma taki bardzo pomieszany ten język, ale w Polsce rzeczywiście starała się jak najwięcej mówić w języku polskim i naprawdę było moje wielkie zdziwienie, że niektóre słowa w języku polskim zna i, i że pamięta i one naprawdę są dla niej jakby, no można powiedzieć, że są trudne do wymówienia, a Wiktoria sobie świetnie dawała z tym radę. E, więc jeżeli przechodziło do konwersacji z dziadkami, to oczywiście na początku Wiktoria starała się do nich mówić po angielsku, tak jak zawsze, ale później e, też więcej z dziadkami rozmawiała, e, więcej, e, więcej tak jakby też nauczyła się i zaczęła mówić nawet takie proste zwroty e, typu właśnie mm, na temat jedzenia, zabawy, czy potrzeb różnych takich podstawowych, to zaczęła mówić po polsku, żeby dziadkowie ją zrozumieli. E, Jeżeli chodzi o właśnie o dziadków, no to tutaj nie ma jakiegoś takiego większego problemu, bo tak jak jedni, jak i drudzy dziadkowie troszeczkę tego języka znają, więc też takie podstawowe jakby słownictwo mają i jakby rozumieli Wiktorię, ale oczywiście wymuszali tak jakby na niej i zachęc-, tak jakby zachęcali w niej, żeby mówiła jednak w języku polskim. Więc powiem Wam, że jestem teraz bardzo zadowolona i bardzo szczęśliwa, że takie postępy Wiktoria zrobiła i że ona się po prostu odblokowała teraz, bo e, ja cały czas starałam się jej czytać książki w języku polskim, cały czas starałam e, właśnie mówić do niej w języku polskim e, i wydawało mi się, że, że to wszystko tak jakby no, nie rusza, nie chce, nie, jakoś tak nie ma chęci. A później właśnie po tym wyjeździe miesięcznym w Polsce No, zobaczyłam wielką, ogromną różnicę w jej języku polskim. No i jak widać, Wiktoria, bo też się pytacie o to, czy Wiktoria zacznie mówić po polsku, dlaczego nie mówi po polsku. E, dlaczego nie mówi po polsku, to znowu Wam przypominam o filmiku, który już na kanale jest. E, ale tak jak widać teraz Wiktoria tak jakby właśnie się odblokowała e, i coraz więcej zaczyna mówić po polsku i dlatego chcemy razem z Markiem to pielęgnować. Po pierwsze, fajne jest to, że dziadkowie są jeszcze z nami przez cały miesiąc, więc ona jeszcze automatycznie w domu będzie mówić w języku polskim. Na pewno chcemy ją i to widzicie, bo niektórzy z Was Niektórzy z Was myśleli, że my nie chcemy Wiktorii nauczyć języka polskiego, że jakby nie jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami i takie wszystkie inne e, dziwne komentarze pod filmami, ale tak nie jest. My naprawdę bardzo się staramy, żeby Wiktoria mówiła po polsku i zawsze jeżeli Wiktoria coś mówi po angielsku, ja staram się od niej wymusić, żeby powiedziała to po polsku. Czy jest to na przykład kolory, czy liczby, więc Wiktoria teraz już ładnie liczy po polsku, wymienia kolory. No tak jak Wam powiedziałam wcześniej, właśnie te takie podstawowe zwroty w takim życiu codziennym też mówi, mówi ładnie dzień dobry, mówi cześć, pobawisz się ze mną, więc nawet już później pod koniec na placu zabaw do dzieci mówiła w języku e, polskim, ale muszę tutaj pochwalić dzieci właśnie polskie, że kiedy Wiktoria zaczynała mówić po angielsku, dzieciaki były po prostu zachwycone tym faktem. Wszystkie się zbiegały i chciały bardzo właśnie tak jakby, żeby Wiktoria do nich mówiła wręcz po angielsku i dzieci, które widać było, że troszeczkę się więcej uczą tego języka i mają w szkołach, troszeczkę zaczyna, zaczynały jej odpowiadać, ale bywały też takie dzieci, które normalnie całą prowadziły konwersację, tak jak właśnie dzieci Loli, super się dogadywały z Wiktorią, nie miały żadnego problemu. Niektóre dzieci na właśnie placu zabaw normalnie cała konwersacja po angielsku, więc tutaj naprawdę super. I jeżeli chodzi o dzieci, które na przykład dzieci Justyny z dziesięć minut spokoju bawiły się z Wiktorią i Wiktoria właśnie starała się do nich mówić jak najwięcej w języku polskim, żeby mogły ją zrozumieć i się fajnie dogadywały, bawiły się, więc jak widać dzieci tutaj nie, nie mają żadnych barier i żadnych na razie problemów do zabawy. I też właśnie tak podsumowując już na koniec, to chciałam Wam powiedzieć, że ja już o tym myślałam jakiś czas temu, żeby Wiktorię zapisać do szkoły językowej i na pewno to zrobimy. Będzie to szkoła językowa Akurat mamy taką możliwość, bo taka szkoła niedaleko nas jest, to jest szkoła polska przy kościele, przy akurat właśnie pol, pol, polskiej parafii. I to jest szkoła, która ma zajęcia w soboty i tam chcemy właśnie zapisać Wiktorię. Ta szkoła jest, jeżeli ja dobrze pamiętam, dopiero od szóstego roku życia, więc jeszcze musimy troszeczkę poczekać, ale akurat sądzę, że teraz Wiktorii się fajnie tak jakby wyrównają te dwa języki i jakby nabierze większej pewności właśnie w tym mówieniu po polsku. Kto wie, może jeszcze nam się uda za rok przylecieć do Polski, więc wtedy już w ogóle Wiktoria jakby płynnie zacznie wchodzić w ten język tak sama i, i, i będzie się sama przez, przestawiać. A jeżeli chodzi o inne rozwiązania takie właśnie naukowo-językowe i nauczania w domu, to fajne tutaj rozwiązanie daje nam właśnie szkoła internetowa Libratus, na pewno o której już słyszeliście u innych dziewczyn, które nagrywają. Jest to szkoła właśnie bezpłatna, szkoła języka polskiego dla osób, które mieszkają poza granicami państwa, czyli poza granicami Polski. I jest to właśnie taka typowa szkoła dla dzieciaków emigrantów, które właśnie chcą nauczyć się języka polskiego, gdzie rodzice chcą jakby dalej pielęgnować ten język swój ojczysty właśnie u swoich dzieci. I już w tej szkole teraz kończą się zapisy do trzydziestego pierwszego maja, więc jeżeli jesteście chętni, to spieszcie się, bo też ta grupa jakby dzieci, które mogą jakby uczestniczyć w zajęciach, też jest ograniczona, więc tutaj Was zachęcam do tego, żebyście po prostu zdążyli się zapisać. I jest to fajna sprawa, jeżeli właśnie takiej szkoły w Waszej okolicy nie ma. Do tej szkoły można zapisać już dzieci od piątego roku życia i tam macie właśnie zerówkę, podstawówkę i gimnazjum, więc jak widać jest to bardzo mm, takie rozszerzone i tam dostajecie właśnie zajęcia. Tutaj też oczywiście my, rodzice, musimy w dużej mierze, prawda, pomagać naszym pociechom i, i w tej szkole też właśnie o to chodzi, że też dużo musimy swojego czasu poświęcić na tej nauce, ale też dzieciaczki mają taką właśnie internetową edukację z nauczycielami, więc moim zdaniem jest to fajne rozwiązanie, kiedy właśnie takiej szkoły w swoim jakby miejscu zamieszkania nie macie, albo nie wiem, musicie naprawdę bardzo daleko dojeżdżać, żeby, żeby do tej szkoły uczęszczać. Dlatego tutaj możemy wszyscy korzystać, którzy mieszkamy w, nie wiem, czy to w Niemczech, czy w Stanach, czy w, w każdym zakątku świata. Możemy o każdej porze i godzinie uczęszczać na takie właśnie zajęcia.
Zachęcam Was do zobaczenia i zapoznania się z ofertą szkoły. Ja Wam oczywiście ją podlinkuję na dole. Stwierdziłam, że warto jest powiedzieć o takim rodzaju szkolnictwa, bo Wy się też zawsze mnie pytacie, gdzie właśnie będzie Wiktoria uczęszczać, uczęszczać do szkoły polskiej, czy w ogóle będzie uczęszczała do szkoły polskiej i czy, czy zamierzamy pielęgnować w niej ten język, bo macie taki sam problem, więc jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie właśnie, żeby wasze dzieciaczki uczyły się naszego ojczystego języka, no to tutaj macie tą możliwość, więc zachęcam Was do odwiedzenia tej strony i pamiętajcie, że zapisy są do trzydziestego pierwszego maja, więc już naprawdę mało czasu zostało. No dobrze, moi kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że odpowiedziałam na pytania, które bardzo często mi zadajecie. I pamiętajcie, tak już na sam koniec, my bardzo chcemy nauczyć Wiktorię języka polskiego, ale w naszym przypadku jest to troszeczkę wydłużony ten proces. Nie było nam tak wcale łatwo to osiągnąć, ale są bardzo duże postępy. My się z tych postępów Wiktorii bardzo cieszymy, tak jak i cała rodzinka, i sądzę, że już niedługo Wiktoria będzie tak samo płynnie mówić w języku polskim, jak w języku angielskim, chociaż tutaj też jeszcze są małe niedociągnięcia, ale to wszystko przyjdzie w swoim czasie. My na pewno to pielęgnujemy, staramy się jak możemy. Jeżeli chcecie się podzielić z nami jakimiś swoimi doświadczeniami, to bardzo chętnie o czymś takim poczytam na dole w komentarzach pod tym filmem. Ja już się teraz z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaki. Pa!
A
Jak?
Kopiwa, szare było, szare było obydwa, o śpi kochanie, kiedy głążone, ale jeden obydwa.
<laughs> Pięknie, brawo!